Witajcie! W dzisiejszym materiale przedstawię temat aktualny właściwie cały czas. Wątek, który wraca w każdej rozmowie o dziecku. Tak zwane trudne dziecko. Czy ta etykietka jest poprawna? Jakie są przyczyny takiego stanu rzeczy i jak temu zaradzić? Wszystkiego dowiecie się za chwilę. Zaczynamy! Niejednokrotnie spotkałam się ze stwierdzeniem ze strony rodziców, że ich dziecko jest trudne. Rozwijając y, tę myśl, okazuje się potem, że dziecko nie słucha, co się do niego mówi. Krzyczy, pyskuje, czy bije rodziców bądź inne dzieci. Dziecko mocno testuje twoje granice, twoją cierpliwość i wytrzymałość, a jego zachowanie znacznie odbiega od właściwego. U wielu rodziców pojawia się wtedy między innymi poczucie bezsilności, takiej ogromnej frustracji i przeczucie, że kurczę, zaraz znów może wydarzyć się coś krępującego. Coś, coś sprawia, że z tyłu głowy pojawia się u ciebie taka absurdalna, ale w tamtym momencie paraliżująca myśl, że być może dziecko cię nie kocha, bo wykazuje się totalnym brakiem szacunku. Na hasło trudne dziecko od razu dostaję gęsiej skórki, bo być może problem nie leży w samym dziecku. Wszyscy znamy powiedzenie, że do tanga trzeba dwojga i to ty, rodzicu, wpakowujesz w swoje dziecko szereg emocji i zachowań, jak do przysłowiowej walizki. A co do niej włożysz, to oczywiście wyjmiesz, gdy dojedziesz na miejsce. Dziecko takie, które w domu czy w szkole non-stop słyszy o sobie, że jest trudne, zostaje jedynie utwierdzone w tym przekonaniu i maszeruje z taką okropną, okropną łatką przez całe swoje życie. A gdy potwierdza to jeszcze swoim zachowaniem, to zaczyna w to bardzo mocno wierzyć i uznaje, że nie warto robić inaczej, bo i tak nikt go nie zrozumie. Przyczyn takiego stanu rzeczy upatrywać należy e, się nie jedynie w środowisku domowym i tak zwanych trudnych relacjach w rodzinie, czy też naciskowych lub wprost przeciwnie, bezstresowych metodach wychowawczych i braku takiego, e, takich bezpiecznych granic w relacji z rodzicami, ale również w znacznej części są to przyczyny biologiczne i psychologiczne. Wśród tych pierwszych wymienić mogę między innymi nadwrażliwość sensoryczną, o której wspominałam już w moich poprzednich filmikach, bądź niedojrzały jeszcze układ nerwowy dziecka.
Do aspektów psychologicznych z kolei należy brak umiejętności regulacji i kontroli dziecięcych emocji. Dzieci te mają o wiele większe niż ich rówieśnicy potrzeby emocjonalne, takie jak na przykład potrzeba akceptacji i poczucia bezpieczeństwa. Są jak zawodnicy karate, walczą o te wartości, walczą tak jak potrafią, czyli niestety agresywnie. A tymczasem wystarczy dziecku między innymi zapewnić możliwość wyładowania nadmiaru takiej kipiącej, aż dziecięcej energii, aby mogło się następnie skoncentrować na uczeniu się, na przykład jak i kiedy należy grzecznie siedzieć. Ale pamiętaj, że to jeszcze małe dziecko i cały czas się uczy i rozwija swój umysł, więc nie bądź za bardzo surowy i nie wymagaj perfekcji. Przykro mi, ale to jest po prostu nierealne. Być może twoje dziecko potrzebuje więcej twojej uwagi, twojej koncentracji yy, bądź wprowadzenia wieczornych rytuałów wyciszenia przed snem. A może zapisz je na jakieś yy, zajęcia dodatkowe, sport yy, czy wszelkiego rodzaju gry zespołowe świetnie wyładowują nadmiar niespożytej energii. Ale przede wszystkim proszę cię, nie przypinaj mu etykietki trudne dziecko. Bardzo łatwo nazwać nam te wszystkie trudności i problemy, rzucając krzywdzące hasło. To pomaga nam, dorosłym, niby z poradzeniem sobie z czymś, co nas przerasta, co nas przeraża, ale tak naprawdę zastanówcie się proszę, czy nazywanie dziecka trudnym to nie ułatwianie sobie sprawy yy, przez dorosłego, a z kolei utrudnianie życia dziecka? Nie wiecie, jak to zrobić, jak, jak poskromić małego złośnika? Jeśli macie takie problemy wychowawcze, możecie znaleźć właśnie tutaj pomoc. Mnie udało się znaleźć drogę do tego, aby zmienić waszą codzienność i uspokoić krzyczące i rozhisteryzowane dziecko. Znalazłam takie narzędzia do stosowania na co dzień, pod wpływem których dzieci uspokajają się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Po to, by zatrzymać to, co trudne i wzmocnić to, co piękne. Bo stosując te metody nauczysz się, jak lepiej zrozumieć dziecko i w końcu sprawić, by zechciało posłuchać ciebie, czyli mamy bądź taty.
bo uzyskasz sposoby, jak uspokoić rozwścieczonych kilkulatków. Chcę się z Wami z tym yy, podzielić i zaprosić Was na kurs, który za cenę dostępną na każdą kieszeń pokaże szereg gotowych rozwiązań i konkretnych strategii do stosowania, yy, do zastosowania od zaraz. Jeśli chcesz poznać szczegóły, wyślij mi wiadomość prywatną na maila sierszynska kropka paluch małpa gmail kropka com, który podałam również tu na dole w opisie, a wtedy wyślę Ci więcej szczegółowych informacji. Zachęcam również do zostawiania komentarzy i lajków oraz życzę Wam pięknego weekendu, bądź jeśli oglądacie mnie w poniedziałek, całego tygodnia. Do zobaczenia już niebawem. Pozdrawiam. Pa!